Gry wideo, gra o klockach wymaga <laughs> RTX 3080. Fani oburzeni wymaganiami. Słuchajcie, ja mam takie wrażenie, że deweloperom na PC-cie to się po prostu nie chce optymalizować. Zawsze sobie otwierają taką furtkę na zasadzie, że to nie my nie zoptymalizowaliśmy gry, tylko to ty jesteś zbyt dużym biedakiem i nie masz odpowiednio mocnego komputera. I teraz skumajcie. To jest screen z tej gry? Tak? To jest, przecież to wygląda jak te pierwsze, słuchajcie, Star Wars Lego, nie? Ta pierwsza gierka. I tam to wymagało GeForce'a 2, czy coś w tym stylu. A to wymaga, słuchajcie, GTX-a 3080. Skąd te wymagania? I jeszcze skumajcie sobie to. Ja się zgadzam z tym, że gry na PC-cie wyglądają lepiej i mogą potencjalnie działać płynniej niż ich odpowiedniki na konsole, tak, z równorzędnej generacji. Ja to kumam. Tylko że bardzo często te pecety muszą być, słuchajcie, 4-5 razy mocniejsze według wymagań, tylko po to, żeby dostarczyć efekt nie 500% lepszy, tylko tam powiedzmy 20% lepszy, nie? Więc ewidentnie mi się wydaje, że po prostu deweloperzy są bezczelni i oni typowo przerzucają obowiązek płynnego działania gry z siebie na graczy. Studio TT Games ujawniło wymagania sprzętowe dla LEGO Batman Legacy of the Dark Knight, czyli nadchodzącej gry LEGO w otwartym świecie Gotham City. Minimalna konfiguracja obejmuje procesor Intel Core i5 9600K, AMD Ryzen taki 16 GB RAMu. Oj, to będzie bolesne w obecnej <laughs> sytuacji rynkowej. Oraz kartę graficzną RTX 2070 z 8 GB VRAM. Karty graficzne też dostały mocno w dupę, nie? Przez ten problem z pamięcią RAM. Rekomendowane specyfikacje są jeszcze wyższe, co budzi kontrowersje wśród graczy. Wielu uważa je za przesadzone jak na grę LEGO. Słuchajcie, a jakie były wymagania na przykład do ostatniej gry z Batmanem w otwartym świecie, czyli do Arkham Knight? Która wyglądała, jakby nie patrzeć, jak produkcja trochę bardziej wymagająca, nie? Bo oferowała te wizualia jednak mocniejsze niż tego. A zerkniemy sobie na ten trailer Batmana, bo ja tego nie widziałem. Więc zanim, wiecie, będę tutaj jechał, to zobaczmy, o czym my w ogóle mówimy. Nie no, ludzie. Nawet jeżeli tu jest ray tracing i te klocki się błyszczą jak wypolerowane. No nie, no nie, no patrzcie, ile tu jest poligonów w ogóle. Co jest? Dobra, okej, to ja już wiem, o czym mówimy. Nie, no to tutaj nie wygląda to, jakby był ray tracing, albo jego implementacja jest mega kiepska.
Nie no, słuchajcie. Chociaż może jest ray tracing? Może się odbijało coś w tym klocku? Oh. Dobra, wiecie co? To już mniej więcej mam pojęcie, o czym my mówimy. Wymagania sprzętowe dla LEGO Batman Legacy of the Dark Knight zostały opublikowane. Gra wymaga systemu Windows 11, 64-bitowego oraz dysku SSD. Co tam zajmuje 50 giga? O kurde. <laughs> Minimalne wymagania to już sobie czytaliśmy, a rekomendowane Intel Core i7 127 OOK, AMD Ryzen OK. 32 giga RAMu. No, to powodzenia. Są tu jacyś magnaci, którzy sobie mogą kupić teraz 32 giga RAMu. GeForce RTX 3080, 10 giga lub Radeon 16 giga VRAMu. No i absurdalna ilość miejsca na dysku. Co tam tyle waży? O Jezu. Windows, no i ten Windows 11, no nie? Wiecie, jest też pewien problem w tym, że sam z siebie Windows jest bardzo zasobożerny. Nie wiem, czy 11, ponieważ ja nie korzystam z Windowsa już od naprawdę wielu lat. Moim głównym kompem jest w ogóle MacBook, natomiast mam też w domu drugiego laptopa, na którym jest Linux i to już jest taki stary komputer, ale moje doświadczenia były takie, że ja kiedyś, jeszcze jak byłem na studiach i ten laptop miał już parę lat, nie? Tak z 4, to on naprawdę już źle działał i przeinstalowanie systemu, format, to już nie za bardzo pomagało. Miałem wrażenie, że on po prostu już no dosyć kiepsko działa po tych paru latach i jak już miałem wyrzucić tego kompa do śmietnika, czyli generalnie w odstawkę jak miał pójść, to stwierdziłem, że no nie mam pieniędzy na nowy sprzęt, więc może chociażby do samego robienia notatek na studia to dam szansę Linuxowi. I w tamtym czasie byłem w takiej sytuacji trochę na temat świadomości o Linuxach, jak wielu użytkowników Windowsa, że mi się wydawało, że Windows jest tym takim user-friendly, mimo tego, że byłem świadomy, ile problemów z kompatybilnością w grach mi to powodował ten system i w ogóle jakby był bardzo uciążliwy, ale miałem takie wrażenie, że to jest faktycznie taki bardziej user-friendly, a te Linuxy to jakaś czarna magia, ale mówię chuj. Sprawdziłem sobie jakiś taki Linux właśnie dla kogoś, kto przesiada się z Windowsa i wtedy, w tamtym czasie, to był, nie wiem, 2017 czy 2018 rok, z researchu wyniknęło mi, że najbardziej prosty w użytkowaniu jest Linux Mint i on faktycznie wygląda wręcz jak Windows, nie? No i słuchajcie, zainstalowałem sobie tego Minta i już nigdy nie spojrzałem wstecz.
Później tylko właśnie jakieś parę lat temu przesiadłem się na Mac OS, jeżeli chodzi o mój główny system, na którym pracuję, ale do Windowsa nie wróciłem i już nie wrócę. <laughs> Nie mam po co. Może parę starszych gierek na Windowsa XP, które no nie chcą się odpalić na Linuxie przez Play on Linux, przez Wine. Nie, wiecie, jakby no nie ma stuprocentowej kompatybilności, zawsze się znajduje jakiś problem. Takim moim problemem na przykład, czy bardziej mojej dziewczyny, jest odpalenie Heroes 5. Niestety dodatki odpalają się spod Minta, ale OG Heroes 5 gdzieś tam się wypieprza chyba w menu i nie umiemy tego naprawić i nie wiem, jak to zrobić. To jest chyba jedyna gra, która chodzi mi po głowie, że chciałbym ten problem rozwiązać i jej to uruchomić i chyba to jest jedyna gra, która chodzi mi po głowie w kontekście może jeszcze przetestowania wirtualnej maszyny z Windowsem. No ale generalnie poza tym po prostu ja już nie wracam, ja już nie wracam, nie? Więc nie wiem, jak to jest z tym Windowsem 11, czy on też jest tak bardzo zasobożerny jak poprzednie, ale sobie ostatnio czytaliśmy artykuł o tym, że współwłaściciel, czy współzałożyciel CD Projektu oraz obecny właściciel Goga no mocno zgruzował Windowsa. Podzielił moje spostrzeżenia. Swoją drogą zapis jest na YouTube, jakby ktoś chciał ten artykuł i moje coverowanie go sobie poczytać. Nawet SSD na starym, dobrym talerzowcu nie <laughs> pojedziesz, bo świat będzie się pół godziny wczytywał. Ty, ale no, to jest niesamowite. To naprawdę musi być kwestia po prostu pokpionej optymalizacji totalnie. Gracze na Reddicie i na forach są zaszokowani wymaganiami dla LEGO, która tradycyjnie działa na znacznie słabszym sprzęcie. Użytkownicy porównują je do tytułów AAA, tak jak Metal Gear Solid Delta, czy tytułów premium dla graczy <laughs> premium. To czytaliśmy, ty, to czytaliśmy. Czekajcie, kto to był? Randy Pitchford? Kurde, nie chcę pomylić teraz nazwisk, bo nie sprawdzałem sobie przed streamem, nie? Ale czytaliśmy o tym Bloodborne, nie? Że hop, tak. Słuchajcie, gracze piszą na Twitterze, nie? Ty, te wymagania są kosmiczne. Ja mam dobrego kompa, odpala o wiele ładniejsze gry, a ten Borderlands 4 laguje, nie? A studio tak, zamiast przeprosić, zamiast wprowadzić jakąś łatkę, która poprawia wydajność, włazi CEO i mówi tak. Wy kurwa biedaki, bo to nie jest gra dla byle kogo. Każdy mógłby sobie odpalić tytuł AAA ładnie wyglądający na swoim kompie, ale tylko elita może zagrać w Borderlands 4. <laughs> Więc to był mocny przypadek. To jakby cover tego newsa też jest na YouTubie zapisany, jakby ktoś chciał zobaczyć, możecie tam wpisać Borderlands 4 na moim kanale i tam znajdziecie. Sugerując, że wykorzystanie Unreal Engine 5 mogło drastycznie napompować potrzeby sprzętowe. O! No, to tak pewnie jest, tak pewnie jest.
Ten Unreal 5 to mi się wydaje, że jest jakieś przekleństwo obecnie, bo nie wiem, czy to jest tylko moje spostrzeżenie, ale no co widzę grę na Unrealu 5, to ona jest brzydka. W sensie, naprawdę ja mam wrażenie, że pewien taki pik graficzny, który osiągnęliśmy, to było PS4. Naprawdę. PS5, ja patrzę na to z perspektywy generacji konsol, tak? Ale PS5 oraz, nazwijmy to, ostatnie 5 lat. To są same gry, które wyglądają po prostu kurwa gorzej. Gorzej niż wcześniej wyglądały, nie? Więc ja mam wrażenie, że naprawdę takie tytuły jak powiedzmy God of War 2018, one pod kątem modeli postaci, pod kątem tego, jak to wszystko jest też tak odpowiednio dobrze stylizowane, nie? Że to jest realistyczna w miarę grafika, ale jednak taka bardzo artystyczna, to że coś tam stanęło na tym etapie. Gdzieś w tym 2018-2020 roku coś się zatrzymało i nara, i jakby <laughs> rozwoju już nie było, a wręcz mam wrażenie, że widzę regres gdziekolwiek się ten Unreal 5 pojawi. To, co progresuje, to jedynie wymagania. <laughs> LEGO Batman Legacy of the Dark Knight, rozwijany przez doświadczone studio TT Games, autorzy LEGO Star Warsa, to ambicja stworzenia największej gry z Batmanem w świecie klocków. No właśnie, a jak to się ma do Arkham Knight pod kątem rozbudowania? No bo wizualnie to już wiemy. Produkcja zaoferuje otwarte Gotham City, dynamiczną walkę inspirowaną serią Arkham, okay, oraz kompletną historię Mrocznego Rycerza. Od treningów w Lidze Cieni po starcia z Jokerem, Pingwinem czy Bane'em. W tytule znajdziemy 7 grywalnych postaci, w tym Batman, Robin, Batgirl, Nightwing, Catwoman, Jim Gordon i Talia al Ghul. Deweloperzy przewidzieli także zaawansowaną personalizację Batcave'a. Spoko. Premiera została zaplanowana na 29 maja 2026 roku na PC, PS5, Xbox Series X oraz Nintendo Switch. Słuchajcie. I to jest, wiecie co jest dla mnie w tym wszystkim ciekawe? Że to ma uciągnąć Nintendo Switch 2. Ale jakie sprzętowe możliwości ma Switch 2, a jakie tutaj są wymagane od PC-ciarzy, nie? Mam wrażenie, że no to typowo jest pokaz tego, że na konsolę, tam gdzie chcemy grę sprzedać i gdzie mamy ograniczoną konfigurację sprzętową, to się przyłożymy, żeby gra dobrze działała. A na PC-cie? Chuj w was! Kupujcie po prostu, słuchajcie, 32 giga RAMu i najnowszą kartę graficzną, bo nam się robić nie chce. Więc to jest, słuchajcie, naprawdę plucie użytkownikom PC-ów w twarz. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że na Switchu 2 gra będzie wyglądała najgorzej, na PS5 będzie wyglądała lepiej, a najlepiej prawdopodobnie na PC, ale wracając do tego, co wcześniej mówiłem, ja tutaj akurat nie wiem, jaką specyfikację ma Nintendo Switch 2, ale przy założeniu, że jest 3 razy słabsze niż ten wymagany tutaj PC, To ja uważam, że gra wcale nie będzie wyglądała 3 razy gorzej i działała 3 razy gorzej. Że to będzie wzrost wydajności na PC-cie takim mocnym kilka, kilkanaście procent względem tej najbrzydszej wersji na Switchu 2. Oczywiście mogę się mylić, bo wiadomo, że no, Switch 1 szczególnie pokazał, że czasem to te gry były bardzo mocno, bardzo, bardzo mocno, wiecie, ograniczane pod kątem wizualiów, dynamiczna zmiana rozdzielczości, tam słuchajcie, to na przykład w Wiedźminie były takie akcje w trójce, nie, że tam naprawdę do 400 pikseli to chyba spadało, więc faktycznie bywały gry, które były bardzo mocno zubożone, żeby na Switchu ruszyły, ale mi się wydaje, że w przypadku tej gierki Lego pewien taki szklany sufit co do tego, jak dobrze gra może wyglądać w swojej najładniejszej formie, jest ograniczony, bo ta forma narzuca pewną umowność i bardzo silną stylizację grafiki, więc mi się wydaje, że tutaj te wymagania to są totalnie z czapy po prostu, pokaz bezczelności korporacji, nie? Dobra, słuchajcie, bardzo ciekawy newsik, będę się przyglądał, jak to dalej będzie. Jeżeli będą kolejne aferki z Batmanem, to <laughs> chętnie będziemy coverować. To już za 3 miesiące ta gra ma wyjść, 4, nie, co ja gadam, 4 miesiące, za 4 miesiące, no to zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli oglądaliście zapis na YouTubie, no to super, słuchajcie, wpadajcie na Twitcha, żeby być na bieżąco, a jak macie jakieś tematy do podrzucenia, to można je podrzucać na Discordzie. W opisie kanału i w opisie filmu i w przypiętym komentarzu jest link do Discorda. Zapraszam. A na dzisiejszego streama to tyle by było. Widzimy się w takim razie na kolejnym.